Witam was, kochani, bardzo serdecznie, kochani, że w kolejnym odcinku takim specjalnym, oczywiście nie wiem, co się stało, bo trochę po ustawieniach, nie wiem, nie wnikam sobie. Porobiłem, nie wiem. Zatem witam was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie, kochani, już w kolejnym odcinku, kochani, przykład poradnik dla początku Avatar, więc specjalny odcinek dzisiaj jest wyjątkowo na koncie mojej przyszłej, kochani, żony, narzeczonej, coś takiego. Tak jak mówiłem, omówimy sobie dzisiaj troszeczkę inny temat, czyli o zwierzaczkach troszeczkę, trochę taki, wiecie, luźny, fajny odcinek, tak? Tak jak mówiłem, luźny, fajny odcinek, więc super, okej, dobra. A dzisiaj sobie, kochani, omówimy to, kochani, w jakim sensie, już wam mówię. Widzicie, macie takie zwierzaczko, karmicie go, no i też, tak jak mówiąc, nie ma czego, no czego nie mogę, no nie ma, nie ma, no nie uśmiechać, tak? Trzeba go pogłaskać, tak? Coś takiego. Nie, może będzie krótki, może dłuższy, zobaczymy, kochani. Jak na razie, kochani, chcę, żeby był trochę dłuższy, który wam jeszcze, kochani, pokażę, bo zrobiłem trochę w Minecrafcie, porobiłem trochę i chcę wam pokazać, co tam jeszcze porobiłem, albo po prostu to zostawimy to za 2 tygodnie, więc to, kochani, będzie taka niespodzianka po prostu. To zobaczymy, na razie jest ok, powstawiam, kochani, to wszystko. Tutaj, kochani, jak mówiłem, tak jest. Więc tak, kochani, to wygląda. Więc wiecie. Ale wiecie, kochani, co, wiecie, nawet jeśli człowiek pracuje, to nawet, wiecie, nawet o tej godzinie jak może nagrywać. Czy druga ileś człowiek już nagrywa, wiecie. Wiecie, jak to jest. Wiecie, o co chodzi. Wiecie. Tak musi być.
No. Więc coś takiego jest, kochani, w tym sensie. Dobra, co my tu mamy? Dalej kontynuujemy to samo. Klubu nie ma. Ale, kochani, ja sobie, kochani, na przykład, przejdzie pro. Czekajcie. Na chwilkę muszę sobie wejść. Teraz sobie chyba wpiszę mój klub, może jak się uda. Zaproszenie 0. Dobra, pro. Będzie pro. Będzie B, pro. Nie, czekajcie, jak to było? Pro? Nie, przejdzie, mam chyba. Kurde, bo to tak z konta do konta musiałbym się przejść. Dobra, i to chyba się później tym zajmę. To nie pamiętam, jakie miałem, wiecie. O, ja będę musiał, kochani, zobaczę sobie na spokojnie. Jak na razie jest ok. Sam program. Czekajcie. Może się tu znajdę. Czekajcie. Możemy 3. Prawie jestem. A, dobra. Pro. Czekajcie, pro, G, pro, gamerzy. W. Dobra, pro gamerzy. No, G, R. Y. Dobra.
No, więc coś takiego, kochani. Ciągnij sobie, jak mówiłem, umówimy już to. No. W takim sensie, oczywiście mówiąc zawsze, że jak macie coś takiego na przykładzie, na przykład topkę, to jest też, że człowiek się ciężko utrzymuje. Patrzcie na to, patrzcie, jak się ciężko teraz utrzymać, patrzcie na to. To jest w ogóle ciężko. Nie mówię, że nie. Jest to trudne, no ale spoko, tak? Wiadomo, że nie ciężko się utrzymać. I tak jak oni mówiłem, zwierzaczki też mają levele swoje. Na przykład z każdym levelem coraz, nie wiem, może dojrzalszy. Może w takim sensie, może coś daje, nie wiem. Tego to się, kochani, jeszcze musimy dowiedzieć. To się pewnie dowiemy. No więc patrzcie na to. Mamy że coś takiego. No i okej, tak. Dobra. Tak jak mówiłem, kluby, nie kluby. Takie rzeczy. Okej, tak. A jak jesteście w wyższych klubach, to musicie robić i aktywność, i to. Ok? To jest pierwsza sprawa. Też ważne. A kolejną rzeczą, to też warto wiedzieć, kochani, to też wam jest potrzebne do tego. No i tak, kochani, no nie będę tak dzisiaj za bardzo mówić, bo ja też, kochani, ja mam dzisiaj po prostu, ja już padam z nóg, normalnie już widzicie, słyszycie mnie. Ja ledwo co mówię, ale kochani, też podstawą eventu, kochani, który nie wiem, czy on kiedy się kończy. A wam powiem, za chwilę powiem wam, kiedy się kończy. On, kochani, się kończy za 2 dni, więc jakby no 2 dni, kochani, jeszcze macie, kochani, jeszcze 2 dni eventu. Więc możecie śmiało, kochani, walczyć o tą słowowe to.
Więc naprawdę, kochani, warto. Ja sobie, kochani, też pak porobię. Pak, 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 pak. I tak, to jest to samo, więc kochani, wiecie, o co mi chodzi. Przeskipować, kochani, przeskipowujcie, dawajcie radę. I warto, warto, naprawdę, warto, warto. I kochani, koniec, za 40 minut możemy za taką godzinę, kochani. Dobra, super, mamy to, ok. Dobra, kochani, to było na razie to tylko tyle. Albo coś jeszcze, czekajcie. Macie też, kochani, coś takiego jeszcze? Okej, dobra. No to dzisiejszy odcinek. Okej, super. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Łapeczka, oczywiście na kanale. Trzymajcie się. I cześć. Tak dzisiaj będzie. Pożegnam. Cześć.